Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, że znaleźliście dzisiaj czas na spotkanie z nami. To bardzo ważny, istotny dzień dla nas wszystkich tutaj, dla klubu, dla drużyny, dla działaczy, dla kibiców w Mielcu, bo będzie nam dane podpisać za chwilę umowę o współpracy na kolejny rok między klubem F K S Stal Mielec a spółką energetyczną, największą, naj, naj, najbardziej prestiżową w Polsce spółką energetyczną P G E, która sponsoruje już nas w ostatnich latach, ale podjęła również decyzję o tym, żeby również w kolejnym roku tą współpracę kontynuować. Dla mnie, drodzy Państwo, jest to też bardzo ważny, istotny moment, bo jak wiecie, od wielu, od kilku lat, od trzech lat staramy się bardzo mocno sprofesjonalizować klub, staramy się wspólnie z zarządem, ze sponsorami bardzo mocno klub rozwijać na wielu płaszczyznach, na, zarówno na tym, na tym poziomie organizacyjnym, ale również szkoleniowym, sportowym. Wydaje mi się, że możemy się już dzisiaj wieloma sukcesami w tych obszarach pochwalić, ale chcemy więcej, chcemy iść do przodu, chcemy jeszcze mocniej inwestować w rozwój Stali, chcemy bardzo mocno inwestować w rozwój szkolenia młodzieży, chcemy inwestować mocno w pierwszy zespół, po to, żeby te wszystkie marzenia, które mamy, a one naprawdę są wielkie, się nam w tym roku udało, mam nadzieję, zrealizować. I liczę na to, że tak rzeczywiście będzie. Ale nie byłyby te wszystkie ostatnie lata możliwe, związane właśnie z rozwojem klubu, bez solidnych partnerów, bez osób, bez instytucji, które te trzy lata temu nam podały rękę, zaufały klubowi, dały nam szansę na to, żeby się rozwijać, żeby iść mocno do przodu. I taką firmą jest właśnie grupa P G E, która wspiera nas od początku, która daje nam właśnie szansę na ten rozwój i mocno inwestuje w F K S Stal Mielec. Chciałbym bardzo serdecznie tutaj podziękować panu prezesowi Henrykowi Baranowskiemu za to, że Polska Grupa Energetyczna jest z nami i będzie z nami przez kolejne lata. Mam nadzieję, że kolejne lata, że jeżeli będzie ten sukces, o którym wszyscy marzymy, będziemy nadal na, dalej ze sobą współpracować. Bardzo za to zaufanie dziękuję i Bardzo również, tak jak powiedziałem, liczymy na dalszą współpracę. Ale Mielec, drodzy Państwo, i cały klub też jest wpisany w pewien pejzaż miasta, pejzaż regionu. Stal Mielec jest wizytówką Podkarpacia, Podkarpacia, które się bardzo szybko rozwija, które, w którym dokonują się bardzo mocne, duże inwestycje zarówno w infrastrukturę drogową, transportową czy kolejową, ale również w szeroko rozumianą innowacyjność. I klub Piłka Nożna Sport jest takim naprawdę kapitalnym uzupełnieniem tego rozwoju i na pewno może się przyczynić do tego, żeby właśnie i nasz region, podkarpacki region, szybciej, lepiej się rozwijał i cywilizacyjnie mocno szedł do przodu. Jak wiecie, budujemy drogę ekspresową z północy na południe całej na Polski Wschodniej przez Podkarpacie, drogę Via Carpatia. Jak wiecie, będziemy modernizować, już zaczęła się modernizacja linii kolejowej tutaj z Mielca do Dębicy. Niedługo będzie można już dojechać do Dębicy, potem do centralnej Polski. Krótko mówiąc, staramy się bardzo mocno cywilizacyjnie właśnie w tym rozwoju wspierać Podkarpacie, a piłka nożna, sport, drużyna taka, jaką jest Stal Mielec, klub Stal Mielec, F K S Stal Mielec z jego tradycją, z jego kulturą organizacyjną, z jego pomysłem na to, jak ma wyglądać profesjonalnie zarządzany klub piłkarski, z jego ambicjami na pewno w ten rozwój Podkarpacia się świetnie wpisuje. Drodzy Państwo, jeszcze raz chcę bardzo serdecznie Panu Prezesowi Henrykowi Baranowskiemu podziękować za to zaufanie. Chcę podziękować zarządowi klubu za to, że wspiera mnie również bardzo mocno w, w, tym, w tej aktywności na rzecz rozwoju klubu. Chcę bardzo podziękować pierwszej drużynie, trenerom, ale również wszystkim zawodnikom z Akademii, działa, kierownictwu Akademii za tę, tą wspólną drogę, za to, że idziemy w jedną stronę, za to, że mam takie poczucie, że wszyscy wiemy, czego chcemy i y, idziemy w jednym kierunku i w tym kierunku, y, zaufając sobie bardzo mocno, y, bardzo konsekwentnie podążamy. Liczę na to, że to się przełoży na, na ten sukces sportowy, o którym wszyscy marzymy, na który wszyscy liczymy i którego wszyscy oczekujemy, no ale to już oczywiście zweryfikuje boisko, a dzięki tem, tej umowie mam nadzieję, że o ten sukces po prostu będzie łatwiej. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że projekt, który zaczęliśmy trzy lata temu, e, zaczął przynosić te efekty i te rezultaty, które sobie założyliśmy, rozpoczynając współpracę. Przypomnijmy sobie, trzy lata temu e, ta współpraca jeszcze nie była tak e, silna i tak rozległa, ale ambicje i plany były bardzo duże.
P G E wspiera różnego rodzaju aktywności sportowe, kluby, kluby sportowe. Bardzo się cieszymy z tego, że nasze apetyty na sukces tutaj w Mielcu, na terenie, w którym, na którym działa P G E Polska Grupa Energetyczna, zmaterializowały się, że osiągnęliśmy wspólnie to, co udało nam się do tej pory zrobić. Ale nie ukrywam, że apetyty mamy zdecydowanie większe, że chcielibyśmy, żeby klub awansował oczko wyżej, żeby był klubem z ekstraklasy, żeby i imię klubu, który w tym roku kończy osiemdziesiąt lat, jak i marka P G E pojawiła, pojawiła się tam, gdzie piłka osiąga swój szczyt sportowy w kraju, a być może w przyszłości, jak ten projekt będzie nam się rozwijał tak szczęśliwie jak do tej pory, być może P G E F K S Stal Mielec wróci na stadiony europejskie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. O podsumowanie prosimy prezesa klubu.
Dzień dobry Państwu. Ja zacznę od podziękowań. Bardzo serdecznie dziękuję panu prezesowi, w imieniu zarządu, pracowników i, i, i zawodników. Jest to niezmiernie miłe i przyjemne spotykać się w, w takich okolicznościach i, i zawsze, jeżeli jesteśmy w, takich, w takim towarzystwie, jest, <laughs> jest później nam łatwiej pracować, ponieważ energię, którą nam dostarczacie, no, wystarczy nam na, na, na wiele, na wiele. Nie udało się nam w poprzednim sezonie osiągnąć tego pragnionego awansu, ale myślę, że poprawimy się i, i będziecie dumni z nas <laughs> na koniec tego sezonu. Dziękuję panu Tomaszowi, że też nas wspiera i, i pomaga. Cóż, zacząłem od podziękowań i też skończę na podziękowaniach. Dziękuję drużynie i do pracy.
Taka pamiątkę sobie można to może. Czekajcie,
Tak, zdjęcie prosimy, panie prezesie.
o, proszę bardzo. Okej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ja dziękuję.
Panie prezesie, dziękuję bardzo na pamiątkę.
No to będzie, mam nadzieję, w gabinecie na, na myśli.
No, będzie wisiała. Tak jest.
<laughs> Zawiśnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.